Możliwości tej lampy totalnie mnie zaskoczyły. Siema, z tej strony Rafał. Witam na kanale, na którym dowiesz się więcej o sprzęcie i generalnie za co go cenię. W tym odcinku opowiem Ci, co mnie zaskoczyło w tej lampie, a byłem naprawdę nastawiony sceptycznie do niej. Zapraszam do oglądania. Na początku chciałbym zaznaczyć, że sprzęt dostałem do testów, ale nie mam żadnych korzyści finansowych z tego powodu i nikt nie miał wpływu na materiał. Cała ocena tego produktu to moje osobiste wrażenia. Godox S sześćdziesiąt to lampa L E D z soczewką, czyli tak zwany spotlight, który przychodzi wraz z wrotami do lepszej kontroli światła. Sama moc lampy to sześćdziesiąt watów o jasności czterdziestu tysięcy luksów mierzonych z jednego metra. Barwa światła to pięć tysięcy sześćset kelwinów, a C R I to dziewięćdziesiąt sześć. Waga lampy to kilo trzysta sześćdziesiąt oraz dwa sposoby zasilania, czyli pierwszy standardowy do gniazdka w ścianie oraz drugi poprzez dodatkową baterię typu V-mount. Za ten sprzęt na ten moment będziesz musiał zapłacić około tysiąc siedemset złotych, a w tej kwocie otrzymasz dość standardowe opakowanie kartonowe, w którym znajduje się sama lampa z długim uchwytem do regulacji, kontroler do sterowania lampą, drzwiczki do kontroli strumienia światła, kabel zasilający, kabel łączący lampę z kontrolerem oraz klucz. Dodatkowo jest możliwe dokupienie kilku dodatkowych akcesoriów. Oczywiście są one opcjonalne, co moim zdaniem robią mega robotę i mam naprawdę dużą frajdę z użytkowania ich. A chodzi o nakładkę projekcyjną z trzema różnymi ogniskowymi do wyboru. Ja otrzymałem w tym zestawie sto pięćdziesiąt milimetrów. Zestaw siatek, przesłonę, zestaw zastawek światła, zestawy gobo, jak i kolorowych filtrów żelowych. Z takim zestawem można naprawdę fajnie się pobawić i otrzymać mega kreatywne efekty. Mi szczególnie przypadły do gustu gobo, które imitują okna czy żaluzje. Od kilku odcinków używam ich non-stop, a w tym wypadku efekty możesz zobaczyć bezpośrednio za mną. Godox S sześćdziesiąt, jak już zauważyłeś, ma kontroler zewnętrzny, co znaczy, że większość sterowania odbywa się z dala od lampy. A w dodatku z tego powodu dostajesz możliwość zasilania jej za pomocą baterii V-mount, co w wielu przypadkach może być naprawdę przydatne. Jeśli nie przepadasz za pilotem, Godoxa S sześćdziesiąt można kontrolować za pomocą aplikacji, a mianowicie chodzi tutaj o Godox Lite, która działa całkiem sprawnie i jest w miarę przejrzysta. Natomiast na samej lampie znajduje się jedno pokrętło, które jest odpowiedzialne za kąt wiązki światła od sześciu do pięćdziesięciu pięciu stopni. I jest to jedyna funkcja, którą trzeba wykonać w pełni manualnie. Przyznaję, że całość po rozpakowaniu zrobiła naprawdę na mnie pozytywne wrażenie. Lampa, kontroler, drzwiczki, wykonanie solidne, czuć wagę w ręku jak na takie małe gabaryty. Samo okablowanie również wywarło na mnie pozytywne wrażenie. Użyte materiały nie wyglądają na tanie, same kable są naprawdę grubsze niż te, z którymi się do tej pory spotkałem, a co najważniejsze, są odpowiednio długie. Zacisk do regulacji kąta nachylenia lampy regulujemy kluczem, który jest dodawany do zestawu, z czym wcześniej się nie spotkałem.
Ten sprzęt posiada aktywne, jak i pasywne chłodzenie, co oznacza, że chłodzenie możesz wyłączyć i będzie pracowało w totalnej ciszy. Ale maksymalna moc, którą wtedy możesz ustawić, to pięćdziesiąt procent. Powyżej tego jest po prostu wymagane włączenie wentylatora, który jest naprawdę cichy. Dla przykładu Godox S L sto D w porównaniu do S sześćdziesiąt jest naprawdę mega głośny. Niestety nie posiadam żadnego urządzenia, które potrafiłoby monitorować poziom hałasu, a telefon w tym wypadku się po prostu nie sprawdza, a sam nie chciałbym przedstawiać nieprawidłowych wyników. Przyznaję, że na początku byłem naprawdę sceptycznie nastawiony do całego sprzętu, ale po chwili zabawy z tym zestawem zmieniłem totalnie zdanie. Na ten moment mega mi się podoba i będzie mi się strasznie ciężko rozstać z tym sprzętem. Daje on naprawdę fajne pole do manewru, jeśli chodzi o zastosowanie kreatywne. A jeśli sam się zastanawiasz nad tą lampą, serdecznie Ci polecam dokupić ten dodatkowy zestaw projekcyjny, który stawia tą lampę naprawdę wysoko, jeśli chodzi o bardzo szerokie zastosowanie. Jeśli podobają Ci się tego typu materiały, daj znać w komentarzu, czy mam robić ich więcej. A korzystając z okazji, zapraszam Cię serdecznie do pozostawienia subskrypcji, jak i również na grupę Lensbusters. Link znajdziesz w opisie. Tyle ode mnie, cześć i do następnego.